Cieszymy się, że jesteście tutaj z nami już po raz drugi. Wierzymy, że to spotkanie zainspiruje na swój sposób każdego z nas.
Zrzucamy takie standardowe myślenie o tym, że a, nie wiem, będę więcej pracował, to będzie mi lepiej w życiu, będę więcej rzeczy mieć, to będzie mi lepiej w życiu. Nie, bo generalnie najfajniejsze rzeczy robi się z bardzo małym bagażem na plecach.
Zaczęło się od kawy, od rozmawiania o tym, żeby zorganizować spotkanie dla stu kobiet. Takie spotkanie, które naprawdę je zainspiruje. I to było pierwsze hasło spotkania, żebyśmy miały odwagę spełniać własne marzenia w biznesie.
To, co robimy, to nie jest tylko i wyłącznie październikowe spotkanie, ale to jest również strona internetowa, która działa cały rok, w w w kropka charmsy myślnik biznesu kropka p l. To są warsztaty, na które zapraszamy, wszelkie informacje też na stronie. To jest profil na Facebooku, e, który również działa cały rok.
Bo to od nas zależy, kiedy i co, pod, kiedy, jakie działania podejmiemy, żeby tą zmianę wprowadzić.
To spotkanie jest pod hasłem przewodnim Zmiana La Bella Vita. Mówi o tym, jak przeprowadzać zmiany, bo warto to robić, ponieważ życie mamy tylko jedno. Warto eksperymentować, warto próbować, warto dążyć do tego, aby spełniać swoje marzenia w życiu prywatnym i w biznesie. To wiąże się ze zmianami.
To jest fajne doświadczenie, dlatego że zawsze ważne jest to, że ludzie się spotykają i rozmawiają na temat biznesu. Zawsze ten bezpośredni kontakt, rozmowa, uścisk ręki, dyskusja, czy czasami e, twórcza wymiana informacji jest naprawdę niezbędna.
Cały czas trzeba się w jakiś sposób czymś inspirować, udoskonalać. Nie można poprzestać na tym, co jest, więc tutaj bardzo na mnie inspiracyjnie właśnie działają te rzeczy, które na razie usłyszeliśmy.
W następnym roku spotykamy się również na Charmsach Biznesu w hotelu pod Orłem. Hasłem przewodnim tego spotkania będzie wygrać kulturą.